Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale powiem wam o tym, co się wydarzy pod koniec tego sezonu w grze Fortnite. No ale standardowo przed filmem prosiłbym ciebie o zostawienie subskrypcji na kanale wraz z dzwoneczkiem, jak i łapeczki w górę. A już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc Donald Mustard, czyli szef wszystkich szefów w Epic Games, kilka dni temu napisał o bardzo satysfakcjonującym zakończeniu tego sezonu siódmego. A wspomniał on tam, że kostka Kevin powróci przy zalewie kajaków jeszcze w tym sezonie siódmym. I 2 dni później po jego wpisie w internecie Fortnite Polska udostępnił taki oto post. Na pierwszy rzut oka widać Kevina, czyli tą wielką fioletową kostkę. Jednakże, gdy się troszeczkę przyjrzymy, możemy dostrzec tam nieco więcej szczegółów. A najdokładniej w lewym górnym rogu możemy dostrzec odbieranie darmowych przedmiotów, a dokładniej plecaka w kształcie i kolorze kostki. I jak sobie przybliżymy, możemy dostrzec, że jest to plecak za wykonanie wyzwań. I możliwe, że jest to jedna z nagród, która będzie już jutro do odebrania za te ukryte wyzwania od DJ Lamki z Rift Tour. Ale pamiętajcie, to nie jest potwierdzona informacja. Również na takowym zdjęciu możemy dostrzec pewną postać, która wygląda jak Kevin. I oficjalnie nie ma takiej postaci ani w trybie Battle Royale, ani w Ratowaniu Świata, a co najważniejsze, nie ma jej nawet w plikach gry. Co oznacza, że Epic Games jej jeszcze nawet nie dodało do plików gry, a jeżeli już to uczyniło, to bardzo dobrze ją zaszyfrowali. A w dodatku pewien leaker dał znać, że takowy skin może być w karnecie bojowym na nowy sezon 8 w rozdziale drugim. I zrobił on nawet bardzo legitny koncept, widzicie go zresztą teraz w tle. I muszę przyznać, że jest on naprawdę starannie zrobiony i myślę, że duże szanse ma ten skin, aby trafić do gry w sezonie 8. A więc pozostało nam już tylko wyczekiwać. I to byłby już koniec tego odcineczka. Standardowo prosiłbym Ciebie o zostawienie łapeczki w górę, tak aby film ten się lepiej pozycjonował, oraz subskrypcję kanału wraz z dzwoneczkiem. A już wam nie zabieram więc czasu i co? Siemanko!